Dzień dobry, witamy w poniedziałek. Paweł, jest nowa praca, jest nowy prezydent, jest nowa technologia, będą zwierzątka, a nawet przepowiednie Babi Wangi nowe. Nowe.
Nowe. Których odkryte, których jeszcze nikt nie znał.
Wypuszcza. Cały czas wypuszcza.
Ale ona już nie żyje, to wiesz o tym.
Czy komukolwiek, kiedykolwiek to przeszkadzało?
No nie, to prawda, tak, żeby przepowiednie wypuszczać. A zaczynamy od pytania, czy no właśnie, jak skończysz pracować w Kremlince, co chciałbyś robić?
Pracować w Ministerstwie Satyry.
A, dobrze. A jak skończysz w Ministerstwie Satyry, na emeryturę na przykład? Bo jest robota.
Jest jakaś?
No, ze Szkocji.
A na emeryturze, tak? Dopiero,
No, taka dla emeryta może być dobra.
że Kremlinkę i ministerstwo do emerytury dociągniemy.
Tam możesz też chyba kręcić też tam jakieś rzeczy, dorabiać sobie na boku.
Okej, no dobra.
A tutaj jest robota, słuchaj, dla ciebie w Szkocji. Dozorca jest potrzebny, ale całą wyspę Handę. To jest bezludna wyspa. No i za pół...
Można być dozorcą wyspy?
No tak. Będziesz tam takim chyba, nie wiem, latarnikiem czy kimś tam.
Ale jest latarnia, czy nic nie ma i tylko masz obchód robić <laughs> dookoła?
Nie wiem właśnie. Zaraz, tu mam tak. Wymagane jest zamieszkanie na wyspie od marca do września. Musisz obserwować ptaki morskie, koordynować wolontariuszy, czyli ktoś tam przyjeżdża co jakiś czas i nawet są turyści.
Mhm.
Czyli ona jest bezludna, ale w ciągu lata odwiedzają turyści. 8 tysięcy turystów
Kurczę, dużo ludzi.
przylatuje, ale za darmo masz wszystko. Zakwaterowanie bezpłatne, musisz się tylko raz na tydzień po żywność pojechać, jakieś sobie kupić i wymagana jest miłość, tak pomyślałem do ciebie, do natury, samodzielność i gotowość do życia w izolacji.
Tak pomyślałeś o mnie, gotowość do życia w izolacji, tak?
No tam wiesz, w tej piwnicy, tak mówię, całe życie, to tam wiesz, wyspa to jednak większa przestrzeń, nie?
Przyzwyczajony.
Zobacz, mógłbyś oddychać całą piersią i sobie chodzić, ptaki obserwować,
Tak. Ale Szkocja to tam zimno chyba będzie i będzie wiało, co?
pisać. No od września do marca chyba, to tak.
No, to taki gorszy okres. Ale z drugiej strony, jak w ciepłej chałupie internet będzie, jedzenie będzie, no to jakoś tam...
Tak? No jakoś tam wiesz, no.
Są ludzie...
Od marca do września, nie, czyli to w ciepłej będziesz.
A, no to nie najgorzej.
A. O, dobrze, od marca do, no.
Powiem ci, nie brzmi to źle, szczerze mówiąc.
No, myślałem.
Ja bym może chciał tak kiedyś sprawdzić takiego właśnie latarnika.
Samotnika latarnika.
Znaczy nie, że sprawdzić latarnika, tylko...
<laughs> No jeszcze nie miałeś do czynienia z latarnikiem.
Co ja gadam? Jak tak się tydzień zaczyna, to jak się skończy? I się zagotowałem. Ojej. Proszę, nie piszcie.
Jeżeli ktoś jest latarnikiem, tak, no to tam Opolska, słuchajcie, i wiecie, gdzie można się
Tak. Nie, nie, takie życie latarnika, że chociaż miesiąc popracować, bo ciekawiło mnie to.
Mateusz przez miesiąc będzie sprawdzał, no, jak się pracuje.
Nie, to ciekawe jest. Ja bym sobie kiedyś chciał sprawdzić takie właśnie życie, jak to jest na przykład być latarnikiem albo właśnie pilnować jakiegoś miejsca, tak wiesz, w całkowitej głuszy. Wydaje mi się ciekawe, bo ja lubię naturę i ja mam dzisiaj filmiki związane z naturą.
Aha, no właśnie, no pomyślałem, no.
Pierwszy z Niemiec. Natura wdziera się w cywilizację.
A, do jakiegoś supermarketu.
Owczy pęd. Wiesz co, to taki chyba Black Friday jest.
Ale co oni tam wrzucili, że te owce?
Ja nie wiem, siano.
<laughs>
Siano w promocji czy coś.
Jakąś, nie wiem, co lubią owce, piszcie, tak, oprócz trawy, nie wiem.
No właśnie. Mam nadzieję, że nie latarnika.
<unintelligible> <laughs> No zobacz, no gromadzą się. <chuckles> Czekaj, no a może gdzieś <unintelligible>
Gromadzą, zaraz rzucą coś, nie? Do kasy potem kolejki. Ciekawe, ciekawe. Mnie się nie zdarzyło nigdy, żeby gdzieś tam, wiesz, być w sklepie i nagle chmara zwierząt czy coś.
Wenta dzika czy coś takie.
Nie, nie, nigdy, nigdy mi się nie zdarzyło.
U mnie ciągle dziki są przy tej rzeczce, chodzą.
Nie? Znaczy ty jesteś...
Sobie z młodymi, tak.
A, że z młodymi.
No i locha z młodymi, a więc to tak wiesz, no, tak.
To ja byłem na spacerze w lesie ostatnio i też stado dzików mijaliśmy.
A więc tak staram się z psem trochę z daleka, no bo wiesz, nie wiadomo, tak jak reaguje.
Mhm. Ale w kolejce przy kasie nie zachowasz dystansu, <laughs> wiesz. To się nie uda.
No możesz wpaść na taką owcę od tyłu, nie?
No.
Więc no.
<laughs> Tak. Mam jeszcze jedno.
Najpierw latarnik, potem owca, no.
A teraz nosorożec będzie. Mam wideo z zoo we Wrocławiu.
No to pokaż tego nosorożca.
Zobacz.
O.
Bardzo sympatyczne. Tak pomyślałem, że zacznijmy tak na lekko ten tydzień.
O!
I tu ten maluszek to mundżarka chińska postanowiła pokazać, kto tu rządzi, ale zobacz, jak ten nosorożec się cieszy z tej zabawy.
O! A jaka odważna. A, bo one się bawią. No, faktycznie.
Tak. Ten nosorożec chyba krzywdy nie chce zrobić tej chińskiej mundżarce.
Myślę, że taka zabawa. Aha.
Tak. Niesamowita taka międzygatunkowa zabawa.
Fajne.
Bardzo mi się podobało. Pomyślałem, że może was to w jakiś sposób rozbawi. Mam też konie. Natomiast rosyjskie konie i tu nie wiem, czy to jest smutne, czy wesołe.
Smutne, to smutne, to widziałem.
Raczej może na smutno, gdyż Rosjanie montują na koniach Starlinki. Tak przynajmniej pokazują.
To zhakowane, tak? Mhm.
Tak przynajmniej pokazują te media X i Telegram. No i sobie jedziesz i masz Starlinka z tyłu.
No a to chyba musisz chociaż nie, może i nie, faktycznie to mobilne, to może łapie cały czas.
Tak, więc zobacz, połączenie nowoczesnej technologii z początkami cywilizacji ludzkiej.
Nie, no smutne męczenie tej
Bo wiesz, konie nam towarzyszyły, no i tu takie połączenie.
To pasuje akurat. Mhm. Bo Rosjanie to trzeba o nich nie powiedzieć, to dostosować to się potrafią.
Tak, to było ciekawe i jeżeli chodzi o dostosowanie do różnych nowych ról, no to Marco Rubio jest już słynny, że mu co chwilę dodają nową rolę.
Nową.
No jest taki temat, zwolnili trenera z Miami Dolphins w futbolu amerykańskiego.
Tak, słyszałem.
Tak, i
Ale podobno odmówił.
pan Rubio napisał na swoich social mediach, że zwykle nie odpowiadam na plotki krążące w sieci, ale w tej chwili czuję potrzebę, żeby to zrobić. Nie będę kandydować obecnie na wolne stanowisko głównego trenera w Miami Dolphins, chociaż nigdy nie wiadomo, co przyniesie przyszłość, no bo każdego dnia dostaję nową rolę.
Szkoda.
Na razie muszę skupić się na wydarzeniach globalnych i cennych archiwach Stanów Zjednoczonych Ameryki. Dziękuję za propozycję. Podziękował jeszcze, więc nie wszystkie prace w tym momencie Marco Rubio jest w stanie wykonywać. Chciałem ci powiedzieć.
A ty na tego trenera, bo ty zawsze ten sport lubiłeś, to może.
Ale to nie jest pustelnik.
Tam dużo chłopa jest też, to.
<laughs> To nie latarnicy.
<laughs> Co prawda nie latarnicy, ale wysokie, potężne chłopy.
No, to bym się bał. To wielkie chłopy, nie uciekniesz, więc nie, nie, nie.
No więc wiesz.
Mam też wideo.
No.
Pośmialiśmy się troszeczkę z niego. Oczywiście AI wchodzi w grę. To nie jest prawdziwy Trump. To jest Trump, nowy prezydent Grenlandii.
Hier spricht euer neuer Präsident Arna Trumplek.
I tu się zastanawialiśmy z Pawłem, dlaczego on do tych Grenlandczyków po niemiecku mówi.
Ich sage euch, ich war schon immer Grönländer und unser Land ist wirklich das aller, allerbeste Land der Welt.
No, on mówi, że mówi po tym, nie?
Ich liebe unsere Eisberge, unsere Schlittenhunde und natürlich die Atem.
No na świecie, że jest najlepszym ta Grenlandia. Coś tam znam jeszcze ten niemiecki.
No i to tak właśnie ten AI-owo. Jak już oglądam tak piąty, szósty raz, to już mnie tak przestaje bawić, ale może ktoś ogląda dopiero pierwszy raz.
Nie wiesz co, nie, mnie jakoś Trump mówiący po niemiecku
Mi się podoba ten wąs, jak Hulk Hogan i mówiący po niemiecku, tak, no okej.
bawi. Bawi, tak. A może on zna, my nie wiemy, bo tam przodkowie z Niemiec może tam coś tam jakieś te właśnie kilka słów potrafi.
Właśnie, skąd Trump pochodzi tam od przodków?
No z Niemiec. No z Niemiec.
Aha.
No. Trump się jakoś tam, Trump, no Trump, jakoś tak.
A może Trump?
Pf. Tak, no.
A, okej.
No. Z Niemiec, tak podobno. Więc może tak wiesz. No.
To teraz, wiesz co, mi się tak nakłada z... A nie, to Austriak, dobra, to źle.
Nie, że wąs, to nie, nie, a to inny wąs jest.
Okej. No nie. Inny wąs, no bo wiesz.
Inny wąs, zupełnie inny ten, inny klimat.
Tak, to nie, to nie.
O, ja mam, słuchaj, dla ciebie jeszcze informację. Jakbyś chciał pójść na dyskotekę noworoczną, to się już spóźniłeś, do Penzy.
Mhm. <laughs> Tak, no. Prawie 2 tygodnie.
<chuckles> Ale tam uczniowie chcieli pójść, bo szkoła organizowała takie, bo wiesz, że teraz są takie ten, że tam są dyskoteki, tam trochę przymykają oko na pewne rzeczy, nie?
Ale widzę, Paweł na czasie. No. Mhm. W Rosji, w Polsce ponoć nie wolno teraz tych dyskotek w szkołach.
W Rosji.
Tak słyszę.
Nie wolno w Polsce, tak?
No tak coś słyszałem, że to tam tych imprez takich.
No to w Rosji jest odwrotny trend, że jak najbardziej, ale tutaj musisz mieć zainstalowanego Maxa, okazuje się.
Mhm.
No i jeżeli nie miałeś tego Maxa,
To nawet ten oficer FSB musi sprawdzać, jak tańczysz?
nie wiem, no nie wejdziesz do szkoły. Pani nauczycielka cię nie wpuści i odsyłali do domu.
A, okej. Wiesz co, ale no,
Mówili, że z Maxem musisz przyjść. Że ona coś tam rejestruje.
ale to była dyskoteka dla dzieci, dla dorosłych czy mieszana? Bo teraz nie rozumiem.
Dla dzieci, dla dzieci, dla uczniów.
Okej.
No.
Okej.
Uczniowie musieli mieć wszyscy Maxa. No a nauczycielka oczywiście też, nie? Natomiast to wiadomo, nie?
Czyli normalnie jak idziesz do szkoły, nie potrzebujesz, ale jak chcesz iść na dyskotekę, to potrzebujesz już.
No tak.
A jak rodzice mówią, że jesteś za młody na smartfona i ci nie kupią smartfona, to co?
Nie wiem właśnie wtedy.
Ogólnie te smartfony mają być i maksy mają być obowiązkowe, bo to ma być, zastępować, tak jak u nas jest tam mObywatel, nie? To u nich ma zastępować właśnie dowód osobisty i ten Max wszystko ma zastępować.
No. Mhm.
I też są pomysły, żeby sprzedawać na maksa Dumę.
Z dostawą? Że ten? Zamów Max Dumy?
Nie, to było to już w Goslungu. Może teraz przejdzie do Maxa? Nie, że w Mac pokazujesz w tym Maxie i tam weryfikuje twój wiek.
Mhm. No to tak, no jak dowód. No okej, dobra.
Bo wiesz, będzie to ten Max jak dowód, no i wtedy jak jesteś i chcesz kupić, a pani mówi poproszę jakiś dowód, nie? Bo tam czasami się w Rosji zdarza, nie? Że tam proszą cię, co prawda nie tak jak w Stanach, że masz 50 lat i idziesz do baru i baba mówi poproszę dowód, tak, od pana, bo nie sprzedam alkoholu, tak?
Mhm.
Nie wiem, tak, nie wiem, czy ci się zdarzyło, jak byłeś w Stanach.
Nie, nie zdarzyło mi się być w Stanach.
A, nie byłeś w Stanach. No tam mają takie dziwne czasami, że idziesz, tak, jesteś starym dziadem, tak, i każą ci pokazywać.
Nie. Wiesz co, nie zdarzyło mi się być w Stanach 50-letnim dziadem, bo...
Znaczy, no ja byłem trochę młodszym dziadem, jak byłem ostatnio, ale to mi kazali, ale kolegom, którzy po 50 lat mieli, też kazali, a więc nie przeszkadzało, tak.
Aha, okej.
I to często jest i w sklepie, i w barach, tak, żeby coś pokazywać, nie?
Mhm.
Oni tak lubią, że to nie wiem, czemu to ma tak służyć, nie? No ale no, że niby przestrzegają to prawo. No i w Rosji też właśnie z tą dumą jest taki pomysł, nie?
Mhm.
I też jest pomysł nowy i to taki może zaburzyć rynek, że kurierzy mają mieć zakaz teraz dowozu.
Picia?
Nie.
<laughs> To braknie kurierów, ty.
Nie, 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 bo najpopularniejszym teraz tym jest dostawa, że tak jak u nas masz te różne te z dostawą, bez już reklamowania platformy, to w Rosji też i tam alkohol najczęściej jest wybierany, plus czasami jakieś tam jedzonko.
Jest dostawa, dziecko, możesz sobie ten dumę, tak. Mhm.
No i podobno ma być zakazane, że nie będzie.
Ale jedzonko dalej.
Jedzonko dalej, tak, ale już
No to przecież będzie jako tam specjalny hamburger <laughs> gdzieś tam w zestawie.
napój aloesowy.
Tak, <laughs> ale aloesowy napój i pojedzie. Przecież Rosjanie to ominą.
No też mi się tak wydaje, nie? Ale tak ciekawe.
Mam to zdjęcie.
To jest, jak wszyscy wiedzą, Baba Wanga
No i co tym razem powiedziała? Ona była przed nami, jak nas nie było. I to nie, to wtedy nie miała YouTube'a, to pierwsze przepowiednie, predykcje dawała, nie?
też miała YouTube'a?
A potem my się pojawiliśmy, no i tutaj trochę wygryźliśmy.
Okej. Jesteśmy jej wcieleniem?
No tak, taką reinkarnacją.
Okej.
Od razu wiesz, ona częściowo w ciebie, częściowo we mnie się wcieliła.
Okej. Baba Wanga, nowe przepowiednie w New York Poście.
Nie czujesz jej czasami?
Nie, ja nie czuję.
W nocy?
Ja teraz tylko o tym.
<laughs> Się obudzisz i mówisz coś cię tam.
<laughs> Latarnik? Nie, nie, Baba Wanga. Ciężkie, ciężkie sny, tak. Ja wiem. <laughs> Mam nadzieję, że to nie przylgnie do mnie.
Przepraszamy wszystkich latarników, tak. Ty.
I babę Wangę.
No.
Jasnowidząca Baba Wanga przewidziała takie wydarzenia jak 11 września, pandemię.
Tak. To wiemy.
Przewidziała także przybycie obcych przybyszów z kosmosu i wybuch III wojny światowej na ten rok, powiem ci.
Ale że to wszystko będzie w tym roku?
No, trzecia wojna i kosmici.
A i co, i znowu jakiś pandemia?
Nie, nie, że wcześniej przewidziała.
A, że to było. A, no.
Tak, tak. A teraz
To już mamy to, już nie będzie powtórki.
na ten rok właśnie my musimy kosmitologa jakiegoś ściągnąć.
Ale to będziemy z kosmitami się ten?
Nie wiem, czy może nas będą rozdzielać.
A, jako siły rozjemcze.
Może, bo my mamy, wiesz, ekspertów od Stanów Zjednoczonych, od Chin i tak dalej i jakiegoś,
A. Bo będą musieli się teraz przebranżowić.
no albo musimy jakiegoś kosmetologa, nie kosmetologa, <laughs> czekaj.
Kosmetolog.
Nie wiem, <laughs> kosmetolog będzie nam te brwi regulował.
Latarnik. Latarnik.
Kosmitolog jakiś, no, żebyśmy zrobili tam CEP Space czy coś.
Kosmitolog. Właśnie. A.
CEP Alien, żeby omawiał nam, że te szare to są takie i tam prezydent, bo wiesz, bo my mamy, no właśnie i my musimy chyba zacząć wcześniej ściągać, bo
A to różne ten. A to jest, są już tacy specjaliści na YouTubie. Są. Od tych jaszczurów i tak dalej, nie?
tak, żebyśmy wiedzieli, bo tak jak na przykład Mateusz,
No. Tylko nie tych jaszczurów tych, tylko tych o tych, co się znają.
tak, tych prawdziwych, nie te podróbki nasze.
No. Tak.
Chodzi mi o to, że jak na przykład Mateusza ściągnęliśmy, no to on nam tam zdjęcia pokazywał, to jest Rubio, to jest tam Blumenthal, to jest Graham, to jest Tulsi Gabbard i tak dalej, bo myśmy nie wiedzieli tego wszystkiego.
No.
No a teraz pojawi się sporo nowych twarzy, jak ci kosmici mają przylecieć.
No nie wiadomo, czy to twarze będą.
A no właśnie.
No, czy tak od razu tak we twarze poszedłeś.
No ale no, my nawet tego nie wiemy. My nie jesteśmy całkowicie...
No, nawet tego, takich podstawowych rzeczy nie wiemy, czy będą twarze, czy co innego będzie tam.
Tak. I tu szczegóły. Kolosalny obcy statek kosmiczny wkroczy w atmosferę Ziemi. No tu nie mamy szczegółów kiedy.
Ale są już zdjęcia? Nie.
No właśnie nie. Przewidzenia te stały się jeszcze bardziej intrygujące u zwolenników różnych właśnie takich teorii po ostatnim tych spekulacjach na 3I Atlas. No okazało się, że ten 3I Atlas to sobie normalnie przeleciał, poleciał i się nic nie wydarzyło. No ale to mogła być ściema i zmyłka. My patrzyliśmy na tego Atlasa.
I co, że wróci?
Co?
I że wróci?
Nie, że my wszyscy patrzyliśmy tam, a tu nam obcy od tyłu się dobiorą, wiesz, do tych 4 liter, nie?
A. Ciekawe, gdzie wylądują.
Tam latarnika powie, odsuń się i z zaskoczenia. No i tu kolejny
Bo jak w Rosji, to jest szansa, że wylądują i wrócą.
się zawiną, tak? Mówią, co?
Zawinąć.
My tu za 1000 lat musimy wrócić, tu jeszcze nie są gotowi.
Tak, tu nie ma cywilizacji, nie ma, tak, to ten.
Tak, no tu jeszcze jeżeli chodzi o te prognozy, no to że ta trzecia wojna światowa,
Albo będą chcieli cywilizować właśnie, o, to by było ciekawe doświadczenie.
ale czekaj, bo chciałem ci powiedzieć, że
Mogliby zostać zdeprawowani przez Rosjan. No. Bo wiesz, tak na początku by chcieli cywilizować Rosjan, a potem to wiesz.
to się nie da. Nie jedni już próbowali, tak?
No, nie jedni już próbowali, nie? I potem by była deprawacja, tak?
Tak.
I wiesz, i w tych garażach razem z tymi Rosjanami tam, wiesz, nie?
Mhm. No ale co, wylądują w Stanach, to ich ICE zastrzeli, wiesz, to przecież też, no. Nie masz teraz dobrego miejsca na lądowanie.
Polska, Polska. No.
W sumie w Polsce, my tak, wiesz, <laughs> jak przez ciebie się inwazja zacznie na Opolskiej.
Zabrze Opolska. <laughs> My jesteśmy
Potem będą odtwarzali te wszystkie filmy.
na Kremlince tutaj wskazali adres.
Przewidywali. No nie, no to ten.
Przepraszam, na ministerstwie, tak. No.
Ale czekaj, bo jest pozytywna wiadomość, bo nawet jeżeli będą ci obcy i nawet jeżeli będzie ta trzecia wojna, no to nie koniec świata, bo dopiero w 5079 będzie.
No. A! No. Czyli tą Grenlandię można zajmować.
Więc a może ty, a może Trump wie, że te UFO to tam na biegunie północnym, no i muszą być bliżej, żeby tam te floty i te rakiety.
No. No.
J.D. Vance powiedział, że my sobie nie zdajemy sprawy z problemu.
Zagrożenia, no.
Tak.
I jest niebezpieczeństwo dla całego świata. To może o to chodziło.
No.
No myśleliśmy tak, wiesz, tunelowo, że Rosjanie, tak, nie, cały czas Rosjanie, Rosjanie, bezpieczeństwo i Chińczycy, a tu chodzi o kosmitów.
A może już wylądowały na Grenlandii, ty? Tak.
Tylko wiesz, on mówi, społeczeństwo amerykańskie nie gotowe na taką.
O. Nie gotowe.
Nie gotowe, no. To trzeba, wiesz, przygotować się.
Może już są na Grenlandii.
Może są wśród nas. No.
A może są wśród rządów europejskich i oni to tak...
Tak.
Spisek to jest taki.
Może też tak być. No.
Musimy się temu przyjrzeć.
Ja bym na tą polską się przeszedł.
Zobaczył, czy ktoś nie jest jakiś taki dziwnie szary, <laughs> wchodzący w zielony. No dobrze, słuchajcie.
Dobrze.
Takie dziś wiadomości. Dajcie znać, czy wierzycie w przepowiedni Baby Wangi.
I kosmitów.
Czy w ogóle macie swojego ulubionego jasnowidza, bo może to akurat jest jakaś podróba, a może jest ktoś lepszy.
Tak. I jaki... Tak. Tak.
Ktoś, kto lepiej trafia.
No, znaczy lepiej to my, to wiemy, ale oprócz nas. Znaczy.
Ale my tak przyziemnie, nawet podziemnie, tam ropa, coś tam ten.
No.
A tu trzeba zacząć sprawdzać niebo.
No, do góry patrzeć.
Wejść wyżej, na latarnię.
O. <chuckles> I sobie latarnika ściągnąć do domu.
Trzymajcie się do 9:00.
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.